Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Pamiętajcie, że materiał jest przeznaczony dla osób pełnoletnich, także jeżeli jesteś niepełnoletni, to nie oglądaj. No i co? Z kodem Kosior macie plus dziesięć procent do wpłaty oraz darmową skrzynkę Milspeka. I zobaczmy, co by nam dało. Uwaga, uwaga. Co by nam dało? Ujujuj, prawie dało nam gwiazdkę. Złoty czterdzieści. Spoko, spoko. Pamiętajcie, że jak wpłacacie z kodem Kosior, macie szansę otrzymać tutaj fajne nagrody, takie jak Paracord, czy Frontside, U S P A, takiego Kukri, czy Desert Eagle. Także serdecznie Was zachęcam do wpłat z kodem Kosior. A, no i widzu, e, chciałbym jeszcze powiedzieć, że macie opcję instant depozytu, czyli powiedzmy, że wpłacamy moją na przykład A W P-kę. Mamy tutaj sto trzynaście złotych i osiemdziesiąt groszy natychmiastowej wpłaty i dostaniemy natychmiast właśnie tą wpłatę. I oczywiście po ośmiu dniach dostaniemy zaległą kwotę, więc fajnie sobie skorzystać. Także pamiętajcie, żeby z kodem Kosior właśnie to robić. I chciałem Wam jeszcze powiedzieć bardzo fajną rzecz, mianowicie, e, możecie u mnie skupować skiny i sprzedawać. Także bardzo serdecznie Was zachęcam. Link w opisie do Discorda, tam się można dogadać, więc widzowie, wbijajcie, wpadajcie. Ja z przyjemnością odkupię od Was skiny, bądź sprzedam, też można też się ze mną wymieniać. Także wejdźcie, zobaczcie, może Was coś tam zainteresuje. Eee, I co jeszcze bym chciał Wam powiedzieć? No, pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I lecimy tutaj z pierwszym dropem za pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Fajnie leci, fajnie leci. Eee, no i co? No tak, bo jak skomentujecie, zostawicie łapkę w górę i zostawicie suba, to możecie też wygrać skinka. Również na moim Discordzie, link w opisie, wbijajcie, wpadajcie, sprawdzajcie. Dobra, Ocean Dream, dawaj, dawaj, dawaj. No i nic nie dało niestety, więc trzeba troszeczkę zwolnić, troszeczkę zwolnić. Damy kosiora na szczęście, damy kosiora na szczęście i dorzucimy tutaj Dreama. trzy Crimson Weby na jeden procent, może spadnie nam kostka. Secior i dwadzieścia jeden, to będzie spoko bitwa. Za czterysta trzydzieści złotych myślę, że może być ciekawie. No fajnie jakby ten Crimson nam złapadł, bo nieraz mi spadł, nieraz mi spadł, więc mam nadzieję, że i tym razem spadnie. Uwaga, dobra, tutaj na szczęście był ten kosior, tak? Na szczęście, więc spokojnie. Dream tutaj ok, nie dało. Spokojnie widzowie, spokojnie, może Crimson, nie? Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Może tu koska zaraz spadnie, kto wie, kto wie.
I uwaga, no nie ma koski, nie ma koski. Może tym razem z Knafido? Może. I nie ma, okej, spokojnie. Może z secika, może z secika. Tutaj też miernie. No dobrze, widzowie, no niestety bitwa nie pykła, no niestety nie pykła. No co mam poradzić, co mam poradzić? trzydzieści czterdzieści złotych zarobiliśmy z tej bitwy. Nie, po prostu nie ma co się zastanowić. Nie ma co, nie ma co, po prostu wbijamy się w jakieś droższe skrzynki od razu. C S dwa Kinguin pięć razy i jeden lecimy tak i mamy bitwę tutaj za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Sprzedajemy tutaj wszystko i zobaczmy, co tutaj nam spadnie z tych C S dwa Kinguin. Dołącza do nas Pewor i no mam nadzieję, że da coś ciekawego. Eee, o, pięknie, mamy Famasa za trzysta osiemnaście złotych, to jest na dobry początek, spoko. Trzy skrzyneczki tak o się zwróciły. Fajnie, jakby jeszcze coś spadło tutaj z tej trzeciej. O, Mecha Industries, okej, w porządku, w porządku. Następna, co nam da następna? Fever Dream, okej, okej. Nie najgorzej, mogłoby jeszcze nam coś sypnąć ciekawego. Flux, okej, to jest git, to jest git i ostatnia na Koguarze. Oj, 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 i dostał gwiazdkę, niedobrze. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś drugi nóż. Oj, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy złote. No niestety, nie, no jeszcze raz to trzeba zakręcić, jeszcze raz, tylko dorzuciłbym coś do tego. O, może Fire Serpencik spadnie, kto wie. Fajnie by było przygarnąć Fire Serpenta za jedenaście tysięcy. Więc trzymajcie kciuki, widzowie, może coś tu spadnie. Pago, dobra, Pago, mam nadzieję, że ty mnie tutaj, u, już zaczyna Pago mnie tutaj podgryzać. sto dwadzieścia złotych dla niego, ale tutaj mi coś też spadło, ale to, to za tanio, piętnaście złotych różnicy tak naprawdę po jednym, pomiędzy jednym skinem. Ale dobra, tu już się odkuliśmy, bo już się odkuliśmy, jesteśmy na prowadzeniu. Zobaczymy na jak długo, bo tak naprawdę jeden dobry drop i już jest lipa wtedy. No, tak jak już musi-, mówiłem, no to już zaczyna prowadzić Pago. C S dwa Kinguin jeszcze tutaj M cztery, tysiąc dwieście dwadzieścia sześć złotych. Ładnie, ładnie. No dobra, jest, jest ok, jest ok, mogło być lepiej, ale, ale jest ok. No ważne, że się zwróciło. Jeszcze raz to sobie zakręcimy, widzowie. Jeszcze raz musi dać, musi coś dać. Wierzę w to, że zaraz coś sypnie takiego konkretnego, że zmiecie nas z planszy. Neksik, dobra, zobaczmy, co Neksik tutaj zdziała. Okej, A W P, Neonoir do mnie, super.
Tutaj już słabiej, drugi drop. Może trzeci, może trzeci. Oj, dla niego. I się lepszy, lepszy stan. Okej. Tutaj jest tak na równo. No dobra, no ma tam te dwie dychy do przodu. Ale już co mu tam z tych dwóch dych, jak ja go dogoniłem. Teraz na Konguarze, uwaga. Red Laminat, sześćset dziewiętnaście złotych, spoko, mogłoby dać więcej, mogło dać więcej i Fireshock słabo dał, słabo dał, słabo dał, tysiąc czterysta złotych mamy, niedobrze, niedobrze, taka bitwa nie jest zadowalająca, dobrze, że chociaż ta M K nam dropnęła, więc lecimy jeszcze tutaj, dodało nam, hopsa, sprzedamy, trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, myślę, że nie ma co się zastanawiać, widzowie, tutaj trzeba wjechać na grubo za nie wiem ile bitwę, zrobimy dwa takie i najwyżej jak nie pyknie, to zrobimy sobie bitwę tańszą, dwie za tysiąc, ale z tańszych skrzynek. Może Fire Serpent dropnie, kto wie, kto wie. Okej. Słabo, słabo. O, mamy to, pięć tysięcy, dobra, jest, od kutka, od kutka, widzowie, od kutka. Fire Serpencik spadł, jest dobrze, jest już lepszy humor, jest już lepszy humor, więc możemy sobie zrobić tak. Ginolda, U F O, siedem siedem siedem, Bandura wjeżdża i jeszcze jeden Fireshock na szczęście i lecimy z taką bitwą za dwa tysiące trzysta. Mam nadzieję, że da jeszcze jednego Fire Serpenta, to będzie już jakiś ewenement. Także sprawdźmy, co, co nam zapoda. No, Ginold, bot Ginold i Ginold skrzynka na początek. No ciekawe, ciekawe. No i już zaczyna się. Ginold z Ginolda dostaje pewnie kosę. A nie, Glock. Okej. osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Nie najgorzej, bo mi tutaj nawajka jakaś spadła. No dobra, dogonimy go, myślę. Dogonimy go. dwieście coś tam ponad złotych. Dobra, spokojnie. Bandura może tam coś zapoda. Nie, dla kolegi. A nie, dobra, dobrze, że to jest jeszcze stara cena. I Fireshock. Uwaga, wygrywa on. Niestety wygrywa on, no ale co poradzisz, jak nic nie poradzisz. E, damy sobie teraz zwykłe skrzynki. Polećmy naklejki. Polećmy naklejki. Damy sobie dziesięć razy Fuse'a i damy sobie pięć razy Mastera. No i na doprawienie jakiś Desert Hydra z konduktorem będzie spoko, myślę, za bitwa za cztery tysiące, więc może troszeczkę mnie poniosło, ale no już jak lecieć jakąś grubą bitwę, to niech będzie ostatnia taka faktycznie dobra. I zobaczymy, co tu się stanie. Fnatic za stówkę, spoko, na zero.
Tutaj też spoko, dwie stówki. Gitara, gitara. Już trzy, trzy skrzyneczki, no cztery skrzyneczki się zwróciły. W sumie to pięć. To jest, jest git, jest git, jest git. Tu kolejna fajna naklejka. Dobra, fajnie się zapowiada. No mamy już ponad sześćset złotych. Tutaj słabiej. Ale jest dobrze, jest dobrze. Myślę, że tutaj może być na pewno ciekawie, tak? Jeszcze te dwie ostatnie skrzynki mogą fajnie dać. Więc tutaj te naklejki nam się dobrze zwracają. Tak naprawdę dwa słabe dropy miałem, trzy. No a reszta to zdecydowanie lepiej, tak? Next, ok. Lecimy dalej. Ostatnia, no słabo, słabo, słabo. No ale chociaż dwie, no to tak powiedzmy, że na zero jest. Tutaj mega słabo za to. Tutaj skrzynka za dwieście złotych, a naklejka dwanaście złotych. No niedobrze. Tutaj fajnie dało, cztery stówki. Lecimy, lecimy. No dawaj, dawaj, dawaj. Okej, tutaj spoko też, trzy stówki prawie. Happy, dobra, jest git, trzy stówki, lecimy dalej, nie poddajemy się, daj coś jeszcze grubego. Okej, dla niego dwie stówki. Okej, okej, lecimy dalej. Tu słabo, tu słabo, no niestety. No i teraz dwie najważniejsze skrzynki, gdzie może naprawdę dużo się wydarzyć. Oj, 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 nie, gwiazdkę dostał, niedobrze. Oby nie coś drogiego. No, jest średnio, jest średnio, jest średnio. Nie wiem, jak to będzie wyglądać ostatecznie. No, niestety, widzowie, no niestety, no raz się wygrywa, raz się przegrywa. Dobry, myślę, że to był odcinek, bo troszeczkę zrobiliśmy tutaj pieniędzy, no ale niestety w końcu wyszliśmy na zero, fu na zero, na minus. No ale co, dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie, żeby wpisywać kod Kosior, wpadajcie do e, opisu, tam macie link do Discorda, zostawiacie łapkę w górę, komentarz oraz suba, bo możecie wygrać wtedy skina. No i co, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, pozdro.